W kolejnym, piątym odcinku omawiającym proces programowania z poziomu Boosta maszyny typu plazma, po wygenerowaniu obróbki powinniśmy wygenerować program NC dla maszyny. Naciskamy generowanie programu NC. System powinien nam wygenerować pomyślnie program NC. Naciskając strzałeczkę obok ikonki możemy wyświetlić sobie pokaż NC. Uzyskujemy program NC w postaci pliku tak zwanego LST, ale to jest plik, który odpowiada wymogom maszyny laserowej firmy TRUMPF. W efekcie czego mamy sytuację taką, że programujemy w naszym oprogramowaniu TruTopsBoost maszynę typu tak naprawdę TruLaser 1030 Fiber L94, oszukaną w formacie stołu, ma stół 8 na 3000, potrafimy to zrobić, ale tak naprawdę potrzebujemy wygenerować program odpowiadający swoją strukturą wymogom maszyny plazmowej. I należy się liczyć z tym, że kod, który został wygenerowany dla maszyny TRUMPF, musi być jeszcze przetłumaczony na kod wymagany przez tą maszynę plazmową, którą faktycznie będziemy potem uruchamiać. I do tego nam w tym momencie jest potrzebne jeszcze dodatkowe narzędzie. To narzędzie nazywa się aplikacją konwertującą kod NC. To jest LST Converter, tak naprawdę NC Converter, za pomocą którego można programy przygotowane na maszynę TRUMPF przekonwertować na maszynę plazmową. W tym przypadku innego producenta oczywiście niż TRUMPF. I teraz, żeby to się działo w sposób automatyczny, w aplikacji konwertującej trzeba wejść <clears throat> do ekranu konfigurującego i trzeba jednorazowo dla aktualnej bazy danych oprogramowania TruTopsBoost, ten film jest przygotowywany w czasie, kiedy aktualną wersją TruTops Boosta jest wersja 19, w związku z czym baza danych TruTops Boosta nazywa się TPS V19. Poprzez naciśnięcie tutaj takiego przycisku, który się nazywa Set Tops Call, my tworzymy instrukcję, która pozwala oprogramowaniu TruTopsBoost aplikację konwertującą uruchamiać automatycznie w momencie, kiedy generowany jest program NC. W związku z czym naciskam teraz przycisk Set Tops Call. System się mnie pyta, czy chce, aby system dodał komendę startową konwertera w bazie danych TruTops. Odpowiadam, że tak. Naciskam OK.
I jeżeli teraz opuszczę moją aplikację konwertującą, aha, jeszcze przedtem wyjdę z tak zwanego trybu konfiguracyjnego, wyjdę drzwiami, to teraz, jeżeli wrócę do oprogramowania TruTopsBoost i wejdę w parametry generowania programu NC, musimy chyba wyjść z tego okienka. Wejdziemy teraz do parametrów tworzenia programu NC i tutaj jest taka funkcjonalność, która się nazywa program obróbki wykończeniowej. Aktywuję sobie tą funkcję i z listy programów wybieram sobie właśnie program, który się nazywa Plaz jak plazma. Naciskam teraz przycisk OK. No i teraz spróbujemy sobie wygenerować program NC. System uruchamia aplikację konwertującą i widzimy, że został załadowany nasz program o nazwie Plazma 50 i po naciśnięciu przycisku Konwertuj uruchamiamy proces konwersji programu, po którym program powinien się znaleźć w katalogu wynikowym, do którego kierujemy plik o rozszerzeniu takim jak programowana przez nas plazma. Jak działa aplikacja konwertująca? O tym mówią inne filmy na tym portalu i również kolejny, do którego link jest na końcu tego filmu. Dziękuję.